Oj, tam, tam skrzyneczki wychodzą.
Hej, ale śmie śmiejesz się z TikToka? Tuszol właśnie dzisiaj grałem z nim Formułę jeden i mówił, że kiedyś jak odpalił streama na TikToku, to miał za czterdzieści minut osiemdziesiąt dolarów.
Co?
No.
A tak TikToku w Polsce płacą coś, kurwa?
No na tych live'ach tak, nie? Ale to chyba tam bardziej ludzie ci muszą te k***a różyczki dawać.
Różyczki, ja nie wiem, o co chodzi, kurwa, różyczki, ty.
No, no że masz...
Albo kapelusze.
Ta, albo że ci dają jakiegoś kurwa lwa, człowieku. Takie to są formy donate'ów, tylko ich, takie bitsy ich powiedzmy. Tylko że za daną ilość powiedzmy bitsów yy, TikTokowych masz jakby animację, która ci się wyświetla na telefonie i na przykład, że siedzisz i masz telefon i na przykład ci zakładają kapelusz na głowę i ty dostajesz za to pieniądze.
Ale wja. Dobra, typ już...
Pociął mnie.
A druga sprawa na medalu to jest kurwa, no, że mi narzekają widzowie, jest co dziesięć minut reklama jakaś.
O kurwa. Stejuj, Mateusz.
Byliby niepocieszeni.
Ale to ja rampę gryć?
Dworu nie słyszę i lobby też nie słyszę, chyba że łograją. Dwór, jeden dwór, jeden dwór.
Outside.
Za czerwo i drzwi.
Drzwi.
Drzwi i dwór. Przebo.
Za, nie, do, do obity coś tam. Nice.
Przebo, przebo.
Nice.
Nice. A weź ma też na testa starą, pod, znaczy tą nową podkładkę.
No wróciłem na starą teraz.
W sensie na nową, tą świeżą.
Nie, jestem na starej.
To, to dla jaj wróć dla, na tą lepszą.
No to znowu będę mieć jeden dziesięć.
A
Microphone muted.
Ja nie miałem...
to po co ci nowa? Po co nową brałeś
Microphone activated.
No bo kurwa mam tak wolną tą podkładkę, że się nie mogę odwrócić czasami od flesza.
kupować?
Ale miałem chyba, graliśmy mecz, miałem jeden dziesięć i pistoletówka, druga połowa, zmieniłem podkładkę czy heady.
A może, a może to nie wina podkładki? Może to nie wina podkładki, tylko wieku.
Nie, no nie wie, to nie może być placebo.
Może to wiek. Dobra, nie chce mi się. Jeden, dwóch.
Patrzę w zejście. Main może wejść.
Nice, Mati.
Był ko...
Ej, wraca gdzieś.
Outside pobieg.
Jeden Feniks szedł.
Outside powiem. Przy czerwonej.
Na mainie. Czerwo i na mainie, albo Afryka.
Ale mi zajęło. Dwóch zbiega do, do secreta. Jeden obity.
Kurwa, spóźniłem.
Went już mogą być.
Ja Feniks zachodzę. Gdzie ty jesteś?
Chuja tam, dobra, to będę. Kładzie typ. Ten może być długi.
Długie może być. Nice.
Był.
Ej, ogólnie mnie wkur... w tej grze, że tak słabo te światło świeci od tej bomby. Jej czasami nie widać, kurwa. Tego gówna jego.
Może to już wiek.
Nie no, stary, nie pierdol, że nie miałeś tak, że bomby czasami nie wiedziałeś, kurwa, że jest, kurwa, gdzieś na niuku czy coś. No wiele...
No, Mate, Mate, Mateusz się tak miał, jak ninja robiliśmy.
No tak jest, kurwa.
No, na overpassie.
Co takiego było?
Że paki nie widziałeś, jak smoka rzucałeś.
Ale on akurat to był ślepy.
Ja nie widzę ludzi, nie widzę, ja nic nie widzę.
<laughs> On akurat jest ślepy, no.
To, ale o dobro, dobrego dał tego smoka.
Ja nic nie widzę, ty.
Daj bąk, daj bąk, daj bąk.
Nie mam palaka na drzwi jak coś.
Dwór szybki chyba będzie.
Kwadrat, pod radiem, pod radiem.
Smoke, smoke za przebo. Uważajcie przebo, bo nie mam wizji.
On holduje chyba to radio.
Tak, jest na radiu, ziomek.
Stepy tam przy radio.
Clearuj outside. Masz flesza?
Tanda, poszedł.
Drzwi.
Pochedzie drzwi paka.
Wyszedł.
Do Wenta może?
Wenta zszedł.
Ta, i, i
Wenta
Ja z za P S
leży.
zszedł z paką, B jest.
paką na dół.
B otworzy.
Kurwa, ten jak mi wybiegł, nienawidzę tego, jak oni tego.
Aj, brawo drużyna, o to chodzi, kur...
Prawie go nie zabiłem. D P I jeden cztery jeden cztery sens, D P I osiemset. To jest...
Chodź ze mną ktoś na rampę teraz rotacji.
Idę.
Spal drzwi, Mateusz, ja spalę kurnik.
Brawo.
Ścianę dali.
Ja pierwszy gdzieś mogę grać.
Dwóch dwór jeszcze.
Dużo, dużo, bomba teraz.
Idę outside.
sto trzydzieści.
Wszystko chyba.
No jeszcze za czerwo.
Dwóch?
Czerwo zero.
Silo chyba i czerwo.
Silo zeskoczyło.
Ja Feniks wychylam.
Kurwa, mnie tak szarpie.
Afryka, Afryka jest.
Twój stary z Afryki. Co to jest Afryka?
Nie. Kurwa jeba.
Co jest Afryka?
A ile on tych kur przyjął?
Afryka tu.
Gdzie? Za,
No tu.
No ty
za pod silo.
No.
No to za mainem.
nie wiesz, Mateusz?
Nie, nie, nie zdarzyło mi się jeszcze, gdyby ktoś tam
O ty.
Nie, nie.
siedział.
<laughs> Nie, nie.
A jak ja to mówisz, no to już.
Nie mówię, bo zabijam zawsze, jak ktoś tam stoi.
Nie, nie gram z paskami po bokach.
Microphone muted.
Gram rozciągniętą cztery trzy.
Pod silo mówię, no.
Nie. Palę drzwi. Idę na kurnik.
Kurwa, jakie palaki tam chodzą, ja pierdolę.
Flashuję.
Szyby rozbijają.
Dwór.
Mogą, mogą, może będą górę chcieli grać.
Bo po prostu z kompu.
Może być, może być Feniks, ja gram garaż. Main może być.
Leży, leży kurnik. Ja mam zero ogólnie.
Uważajcie to A jeszcze i maina uważajcie. Odpuść ten dwór może.
Drzwi otwarte?
Yy, nie wiem.
Jeden przy
Hangar może.
Ale chyba nie.
secrecie. Ja mam, ja jestem w hangarze. Mam wizję już na maina.
To main może być? Nie.
Już mam wizję na maina.
Ja jestem w...
Garaż leży.
Kurnik yy, wrócił do, do Screama.
Pod heavenem jeszcze jest.
Tyle lat grania w C S, kierowanie zajął w F P L C i nie wiem gdzie, i nie wie gdzie jest Afryka. Człowiek to jest dziadu.
Jeden?
Garaż po headzie i chyba outside bieg, ale nie jestem pewien.
I'm Mbappe.
Nie, nie do wygrania runda.
Na luzie.
Microphone activated.
pięćdziesiąt cztery.
Let's try.
Kurwa, że te kurwy musiały pójść na dół, no. Jak wiedzą, że ja rampę kryję.
Daj Bartosz. A jak dadzą ścianę, to uważajcie pod heaven. Ja zagram teraz maina bardziej niż garażu, bo garaż się spodziewają.
Palę drzwi znowu. Albo pal Mateusz, ja palę kurnik.
Daj mi smoka.
Dwór jeden.
Yy, kwadrat przy Screamie stoją.
Ścianę dali. Mogą ci Feniks chodzić, uważaj.
Mhm.
Rzuca coś pod radiem, uważaj.
Może być pod heavenem. Jeden za czerwo jest.
Masz flesza za czerwo?
Nie mam nic.
Jest za, na dupie. Afryka się mówi na to.
Ja trzymam garaż.
Oni się jej rampę wejść, wiecie?
Odcięli garaż na razie. Flash pod heaven poszedł. Przy mainie jeden.
Main.
Kurwa.
A wychodzą. Albo dół zjadą.
Main jeden.
O, ale jestem w kurwą.
Ale on rozdał, ty.
No, rozdał. A, już mają. I kurnik chyba tam dobiega.
Microphone muted.
Ja pierdolę. Się kurwa odwróciła jebana.
Chowamy.
No.
Ja pierdolę, no i head musi być z tej broni dla kurwa speli jeba.
Nie ma za co, Rachel.
Zawsze heada musi coś wyjebać.
Microphone activated.
Od Feniksa ci jedzie typ. Od Feniksa ci jedzie.
Tak.
Microphone muted.
Pewnie go trzyma po prostu.
Peko zagrajcie, ja sobie zagram M K. Daj mi flesza, Dzinold. Zagraj pod, zagraj pod heavenem, PEVOR.
Ja spróbuję... No ja chciałem do Wenta wejść, jakby chcieli schodzić teraz.
Do rampy wchodzę.
Mówię, możesz. Ale jeden.
Palą rampę. Podbiegają tą rampę. Tam z dwóch chyba.
Ty kuń.
No.
Ty zawsze tam stoisz, kurwa.
Nie, no przecież kurwa grałem na blisko tu.
Rampa.
Na kurniku grałem.
No? Czy kreator jesteś?
Rampę wychodzą, wyszli rampę.
No
Ja w kracie jestem.
Ja mnie pokurwi przecież, no.
jadą, jadą, no.
Dołu nie ma jeszcze.
Za czerwoną mógł przejść, typ.
Teraz.
Zeszli rampę, schodzą, schodzą, dół już jest.
Palaka dali.
Dół jest.
Po głowie jeden w szybach. Dół zajęli.
Nieprawdopodobne, nie?
On skacze, jakby miał chuja w dupie. No to jest gra dla peda...
Mateusz.
Z M-ką chłop skacze, no rozjebie mnie coś, co oni zrobili?
Kurwa, co ta kurwa robi? Krótkie. Więc. Ja myślę, że to w ogóle mój jest tak naprawdę.
Może zginę.
Wiecie, że ode mnie Bynio dostał bana na Twitchu, bo wysłał emotkę Pago buzi, Pago dupka?
Microphone activated.
No i dobrze, no.
Rozumiesz, promowanie treści seksualnych.
Należało się.
Ja, ja nie wiem, jak mógł coś takiego wysłać w ogóle, z tego zboczonego. Jakbym widział, to to bym sam zgłosił.
Rozbili drzwi.
Chcesz proszę za plecy?
Nie, nie, nie. Silo jeden jest.
Microphone muted.
On mnie sprawdza, kurwa. Jeszcze jeden.
Mogą schodzić kratę.
Na silosie, na silosie za czerwo jeden.
Może schodzić.
Leży. Kwadrat, scream.
Dzinold, zostawiam cię, dosmokowuję ci drzwi i, i walczę dwór. Masz flesza, fliki?
Mam, no.
Dasz outside?
Rozbijali drzwi. Kwadrat. Doszedł jeszcze jeden chyba.
Jest, kurwa, tak warpi mi myszkę.
Nie widzę w ogóle outside nic.
Cio?
Ale nie sprawdzam dokładnie.
Oni wszyscy są kwadrat ogólnie. Bo doszedł jeszcze jeden ziomek.
To.
No niech rampę niech jeden przyjdzie.
Chcesz smoka do rampy?
Możesz dać. Na wejście tutaj.
Faka.
Ej, na dole typ, drzwi otworzył.
Ty, dół.
Drzwi ktoś otworzył.
Od dołu idzie jeden.
Wyjechał. To las jest.
Zostań góra.
No jest jak jest. On ma zero ten typ.
Rampę schodzi. Idzie do mnie.
Do B.
Potwierdzone?
Tak.
Leży. Ona krzyczy box stop.
Mic.
M K dasz?
Pewnie. Proszę.
Dziękuję.
Zagraj ze mną, albo nie graj tą rampę. W sumie oni, oni, oni pójdą dworem,
Ja nie mam granatów na, na outside teraz.
Ja ci smokuję.
uważajcie.
Ja, ja garaż od razu.
Mogą teraz dworem.
Palę drzwi, pal drzwi, Mateusz.
Pierwszy.
Garaż.
Smoke garaż poszedł teraz. Ale chuj.
Ty, z Afryka.
Zeskoczył Afryka.
Na mainie jest, na mainie. Leży.
Więcej jest, czy nie?
Więcej, więcej.
Czerwo. Maina uwaga, bo może wejść.
Kurnik się nie, bo ja ci, ja ci patrzymy.
Za czerwo jest gościu cały czas. Przy mainie jest.
jeden H P ma syk.
Idę dwór. Walczcie dwór od, od przybo, idźcie.
Ten secret.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden jest.
jeden H P.
Na dworze gdzieś.
Żeby nam...
Elka.
Ach, kurwa mać, no.
To ten.
Cofnijcie teraz stąd. Już nie idźcie tym dworem. Wróćcie kurnik tam.
Kurwa, myślałem, że ty patrzysz.
A jest jeden na jeden.
Ja ci plecy patrzyłem.
Uważaj, jeszcze jeden. Drugi pewnie bombę brał, wiesz?
Microphone muted.
Kurwa mać, no popierdoli mnie, przysięgam, no.
Uważaj gdzieś tam, kurwa, się da.
Nienawidzę, kurwa, takich sytuacji, nie?
Krótkie raczej, nie?
Tak. Ale mo może obejść, nie? Bo... A może być za mało niebieską też, nie? Uważaj.
Może być, no.
Bo bomba jest nie na niego podłożona. O! Dawaj, zabij go, kurwa, bo jeszcze nie wejdzie coś.
Ja...
Ja pierdolę!
Mówiłem, kurwa, żebyś go zabił normalnie!
Ja pierdolę.
Szmato!
A czemu to nie jest głowa?
Bo nie trafiłeś.
Znaczy, znaczy nie, no trafił.
No jak?
Ja uważam, że powinna być głowa, no co jak co. Uważam, że powinna być głowa.
Ale kurwa, szczerze, no mówię, nie ma, nie ma kurwa ułamka procentu, żebym nie wygrał tej rundy, sorry.
Uwa...
Dobra, no weź, człowiek.
No nie da się czegoś takiego przegrać.
No ale ty masz, jesteś Pago, kurwa, i ty umiesz, no. <laughs> Ja pierdolę.
Ale no nie, nie wiem, jak to jest ogólnie.
Drzwi. Drzwi czterech, człowiek.
No, odkupiłem winy, sorry.
Nice.
Ale teraz ich najebałem tak, że teraz głowy siadły. Ej, muszę zobaczyć klip z tamtej akcji ogólnie z tym. Odkupiłem winy, wybaczacie mi tamtą akcję?
A, Mateusz.
Microphone muted.
I ja mówię, no nie, no Bartek, mówię, nie ma szans, że się odjebało.
Ale mi zaufaj, Mateusz, mi możesz zaufać, no. Ja, ja cię w chuja nigdy nie zrobię.
Mówię, nie ma szans. Trzeba wziąć pod uwagę, że gra może oszukać tak jak teraz.
Czerwo leciał.
Silo.
Za...
Drzwi się pali.
Za czerwą, silo, dwóch dwór.
Drzwi, drzwi, ma dwa H P ma.
Na mainie.
Mamy nie, no.
Wyszli.
Weszli ja?
Dzinold zabija drzwi.
Main może. Main, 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 main.
Przebo, przebo. Jeszcze nie ten, jeszcze nie ten.
Garaż.
Garaż.
Leży.
Jeszcze nie ten, jeszcze nie ten, jeszcze jeden ma zero.
Ale gdzie?
Z drzwi gdzieś wyjechał na dwór. Albo do wentów, nie wiem.
Albo do wentów.
Mamy bombę.
Kurwa jeba, co on
<laughs> Co
Górze w ogóle był,
robił?
on robi?
co jest?
Co on robi?
Ja, ja ja
Co on robił?
Co on robi?
wychyliłem, nikogo nie było, kurwa, w ogóle, nie?
On siedział na ścianie, kurwa.
Ale
dwadzieścia H P miał.
Ale go tam nie było wcześniej.
pokór.
Dasz L C?
Dam, no.
Ja pierdolę.
Ale jak mnie wystraszył jebaniec.
Ej, na tej rampie to jest tak, kurwa, nudno.
Bo w pierwsze tempo z silosa skaże, kurwy może.
Kurwo ty.
Ale ty mi wchodzisz w dupę, kurwa, przecież.
Ale ty kurwa nie umiesz po tej drabinie wchodzić.
Ty nie, ty nie umiesz.
Pole czerwo.
Hmm.
Super, Mateusz.
dziesięć H P. Scream.
Jeden góra.
Masz eko, masz eko.
Na radio, na radio może być.
Biała.
Ciągnij, ciągnij!
Jeszcze. Drzwi. Drzwi, drzwi, kurnik, drzwi, kurnik, drzwi, kurnik.
Do Wenta mogą zejść?
Ta już są w lesie.
Mogli. Nie, paka leży.
Drzwi.
Dostawał.
Drzwi jest.
Przy drzwiach jest.
Nie wychyla się, gra na mój kąt.
Microphone muted.
Runda w pizd w cipę będzie.
Tak, on już widział.
Drzwi
Chodź tutaj.
Microphone activated.
zamknięte, drzwi zamknięte są.
Aha.
Ale ma dziura jest.
Mhm.
A dawaj mu za kurwa.
Pierdol, no.
Zapierdol mu.
Zaj...
Nie ma.
On jeszcze was może obchodzić w ogóle na heaven.
Może. To ja idę w kurnik.
Pod heavenem.
Pod heavenem, co jest
Tak, tak, tak.
Tak, heaven.
kurwa grane? Co?
A na heaven wejdzie, na heaven wejdzie.
Ja pod kątem stoję, tak, heaven.
Ja nie pikuję w ogóle.
Brawo.
Nie, ej, co tu w ogóle on skakał tym heavenem, co jest do chuja, nie?
On nie wskoczył na ten.
Ja nie wiem, co jest grane, kurwa.
Nie wskoczył na to, to gówno, tą beczkę.
Activated.
Wydaje mi się, że kurwa szampa, nie? Ja kupię granaty, rozbiję.
To nie, to ja, ja kupię, ja kupię. Ty graj sobie kewa.
To, to, roz, to rozbij.
Ja to zagram. Wiem, wiem. Dam przy smoka przybo i dam flesza i ja tam będę kurwa coś war warczył.
Bardziej palaka musiał robić na, na drzwi, wiesz, tam, żeby do wenta nie zbiegali, ale możesz też tak zrobić.
Dobra.
My na dół.
Fliki, fliki.
Pod heavenem boxem.
No ja, kurwa, no trzy osoby są.
No.
Leży.
Pod jeszcze rampę zbieg. Prawo, prawo jest.
Za, si za silo.
Ja ginę. Cofnijmy stąd, chodź. Leży. Go kurnikiem mimo. Drzwi. Leży. Z wenta już.
Vent.
A.
Kładę.
Jeden dół.
Nie wiem, czy drzwi nie są otwarte, wiesz?
To otwarte.
Jest kurnik.
I main.
Jezus.
Twoja runda.
Po co tak Pago pierdolisz? Jak mi Heaven jeszcze idzie chyba.
Graj.
Kurwa, Pago, zamknij tą pizdę, dobra?
A co ja powiedziałem?
No bo mnie takie coś tak rozprasza.
Przecież ja, nie, ja nic nie mówiłem.
Narzuca zbędną presję na mnie, kurwa.
Ja nic nie powiedziałem nawet.
Ale, ale, ale ty, Mateusz, tak wzdychasz.
No tak.
Tak wiesz, no.
Nic nie mówiłem na tym spiku.
Kurwa, nie, o tak, Jezus.
No.
Na chuj, na chuj, na chuj.
<laughs>
<laughs>
I mi stary już zaczyna, już mi się łeb psuć.
Przecież to... Przecież to był fliki, kurwa, ty.
Nie, ja powiedziałem main.
Nie, to właśnie <laughs> jakie kurwa. Klipujcie to widzowie, serio.
Dobra, eko gramy? Eko chyba, nie?
Gramy, kurwa, grajmy.
Tu?
Ja bym grał, kurwa.
Ja już nie pamiętam tego, co się stało, no ale cię przepraszam ogólnie.
Eee, jak dacie mi smoka na latarni, mogę rzucić ścianę nawi. Tą skośną.
Mogę ci dać, no.
To dajcie na latarni do prawej, do prawej, do prawej, tu, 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 tu.
Ja robię z tyłu jego tuchet.
Garaż prawo.
Gdzie ten kurwa smoke? Czekajcie, bo smoke leży.
Garaż prawo jest.
Dwóch, dwóch.
Poszedł drugi.
Jak dwóch, kurwa.
Dwóch, dwóch za niebieską.
Jeden ma dziesięć.
Szybo.
Widzisz, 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 Damian.
Ja szedłem, ja szedłem.
Widziałeś pod gniazdem.
Ale kurwa!
Zabij, zabij.
Przechodzę, kurwa.
Idziecie dół?
Mimo ja bym wrócił górę i tak.
To ja jestem na dole bencie,
Wenta, Wenta zszedł.
A, no dobra, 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 dobra.
dawajcie.
Wenta zszedł, PEVOR.
Chodźcie, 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 chodźcie,
Skanuj
A to
chodźcie,
No jak?
tunel.
Hyper.
chodźcie, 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 chodźcie.
A coś leży.
Fragi czekają, kurwa, skanuj te smoki.
Gdzie dół?
Tak, dół, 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 chodźcie dół.
Tak?
Tam.
Leży.
Rampa jest jeszcze. Ciemnia leży. I rampa chyba.
Zostań ten jabłko. Kładę na krótkie.
Rampa schodzi.
Odjebało się w wencie.
No widzę.
No i lewa rampa. Kurwa, nice.
Leży.
Ty, drzwi. Do rampy biegnie.
No dobra. Masz jak zaplantować?
Plus dwa biegnie.
Ja stoję w
Tak.
Microphone muted.
ciemni, jest rampa albo prawo.
Ale mi zajebał na paprykę, kurwa.
Jak zachodzę.
Prawo.
Co myślicie?
Jezus Maria.
Microphone activated.
Nice, ładnie. Wyrzućcie mi smoka pod oponą i dajcie sobie jedynkę.
Ja flesza wyrzucam jednego. Masz tutaj Mati, zrób z nim dobry użytek.
Oj, oj, to będzie magik, kurwa.
Co tam, kolega?
Microphone muted. Microphone
O.
Uważajcie, A W P pod gniazdem będzie oślepiona.
activated.
Znaczy oni mogą skrócić kurnik, więc ja w ogóle idę na dach.
O kurwa, za tobą, za, za tobą jest smok.
Dobra, dobra. Rzucał tą ścianę przy czerwonej. Nice, ładnie.
Garaż leży.
Main.
Main leży.
Ja przebiegam dół, bo jeba. Albo idę po killa, idę po killa, idę po killa.
Ja już, ja już nie, nie będę tak biegał.
Nie ma fraga. O.
A jest pod gniazdem gdzieś gościu.
Bartosz, jaki Batman!
Miałem, kurwa?
Dostał kur... Nice.
Ty w szoku!
Bo tu jakbyś został na górze i strzelał, to już pewnie nie zabił, bo bym siadł, a w locie, kurwa, po zeskoku.
No, to trzeba lecieć i strzelać, no ty w
Trzeba, trzeba.
Microphone mute.
szoku, kurwa. Nagle mi się pojawiłem.
Jezus wzdycha? Aha, no wzdycha ta kurwa tam. Ładnie tam złapał w pokebola.
Może dawaj tą ścianę Gino w sumie.
Microphone activated.
Yy, tą Navi czy tą normalną?
Do Navi, Navi, ta zwyka jest
Nawi, nawi.
To daję Navi, tylko tam uważajcie, jak przechodzicie,
idy ogólnie.
Ja idę znowu na drzwi, weźcie sobie bombę.
bo tam jest szparka. Tu mi dajcie smoka.
Dał mu ktoś smoka?
Tak, mam.
Ja dałem.
No nie wiem, gdzie ten kurwa...
Elka, Elka i garaż, Elka i garaż.
Nie, ktoś podniósł smoka, nie ma ściany. Z łapy można dorzucić.
Leży. Z góry zabijam, dajcie mi bombę.
Garaż, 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 garaż jeszcze jest.
Ja wchodzę.
Toż kurwa. Garaż, potwierdzam.
Biegniesz jak borowik, ty, do tego garażu.
Ja nie wiem, co ty zrobiły ogólnie, nie?
Ja mogłem zabić.
Ale Gino, łatwe te mecze są, co?
Muted. Microphone activated.
No, jak nie gram z tymi kurwami z Diznac, to tak.
Ty, gra. O, no i o to chodzi.
Ten Murloc Ewrzy Navis, to to kurwa, to to ja nie wiem.
A widz Valoranta, to wiesz, o co chodzi, nie?
No nie no, a jest tragedia. Właśnie mi wbili na czat i piszą jebać frajera, co obce barwy ubiera. <laughs> Ale po prostu oni, wiesz, no jakby... Nie mają star playera, nie?
Pod, pod gniazdem.
Pod gniazdem.
Ściana zero. Do Venta C T przeszedł.
Oj!
Ci pod gniazdo czy z C T?
Jest.
Dobra, leży.
Pytam się, Damian, coś z
Skąd zabił?
Microphone muted.
ciebie.
A ja... Ale co ty do mnie się pytasz?
No jest, jak ja dwóch przycisków dałem palaka!
Chłopaki, przestańcie,
Pod heavenem.
Dlaczego tak kurwa?
chłopaki, nie kłóćmy się, jesteśmy jedną
A co się pytałeś mnie?
No chłop przebiegał do C T.
wielką rodziną.
Się
Po prostu myślałem,
Mała bomba.
pytałem, czy z C T dałeś, czy wróci pod
że wy dzisiaj nie
Ej, nie
gniazdo.
macie czasu, bo nikt nic nie pisał, nikt nic nie
Nie no, pod gniazdem mówię.
dwa przyciski jak dałem, kurwa, tego palaka.
pisał i...
Kurwa, ej, nie wiem, czy jest grane.
I myślałem, że jesteście zapracowani, myślałem, że Murlok znowu robi dwanaście godzin streama.
Gdzie drugi?
Jedna bombie raczej, nie?
Byliśmy rodziną?
Co, słyszałem.
Panowie, ja się muszę rozwijać, no. Ja nie mogę cały czas grać, kurwa. Ja nie mogę cały czas grać, kurwa, w Ago, jak y, pyta się mnie Vitality o kontrakt.
Daj, daj. Ja drugi tutaj przyjdę. Daj. Ej, ja dwóch przycisków palaka dałem i kurwa rzuci tak jakby normalnie, stary, nie wiem, jakiś niedolot jebany.
Microphone activated.
No toż go nie było na C T.
Przebiegał w stronę schodów.
Ale jaja.
Nie, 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 był na schodach, zabił i
Do...
Nie wiem, co jest
cofnął.
No
grane.
Microphone muted.
mam ci woda pokazać. No to no, przebiegał na schody, no.
Ej, jak równo gramy, panowie.
Nie, nie wiem, czy jest do prawej, czy...
Wszyscy ładnie, równiuśko. Drużyna poukładana, nie, nie to co w tym Disney zajebanym. Dajcie smoka.
Próbuję do Wenta tej.
Wiem.
Microphone muted.
Pamiętam, jak mnie Piotrek uczył tych smoków.
Może być za, za czerwoną może być.
A teraz je wykorzystuję z obcą drużyną.
Niebieska duża.
Palę tam za czerwoną.
Co?
Eee, hangar, obity.
W garażu.
Ja do Wenta zszedłem.
Ja dół zszedłem, paki nie
Microphone activated.
Spoko, ale paki.
mam tylko.
O.
A mać, no.
Mała niebieska.
Skrócił kurnik. Spokojnie, Gino, uspokój się.
Microphone muted.
Ogólnie PEVOR wygrywa. Bombę mają pewnie znowu.
A ja nie byłem zmutowany.
Microphone activated.
Mogą mieć.
A ja nie byłem zmutowany.
No nie.
Microphone muted.
Diznat to stara kurwa.
Nie ma bomby.
U? Na górę.
Diznat ja jest.
Ej, dobra.
A on to wszystko wie, kurwa.
Ej, o, o, rzucamy linię, PEVOR idzie sam dwór, my rampę kontakt idziemy.
Diznat trzeba pierdolić. Diznat lelelele. La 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 la
Chcesz kotka, Hyper?
Tam, no.
la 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 la.
Możemy tak zagrać?
No.
Murlok to stara kurwa.
Dzinol będzie rzucał linię?
Ty możesz dalej analizujesz tę rundę?
Eee, no.
No dobra, i pójdziemy kontakt rampę, jak rzucisz linię.
Mhm.
W ogóle, tak, tak, w ogóle nie strzelacie przed radiem i nic, kurwa, cisza kompletna.
Tylko to nawi, na, nawi dawać.
PEVOR sam dwór biegnie tylko.
Dobra.
A mam zejść dół, czy mam grać pod heaven bardziej?
Tak, tak, znaczy no tak próbuj dół zejść, bo my rampę na dół będziemy schodzili, nie?
Jak, jak będziesz tam PEVOR przechodził, to tylko uważaj, bo to może być minimalna szparka pomiędzy yy, Secretem a, a hangarem.
Nie ma sprawy.
A czemu tak? To do poprawy granaty.
Wiesz co, bo... No bo to Avis mnie tego smoka uczył.
A, no wszystko jasne. W Valorancie wiesz, no klikasz na mapie, nie? Wiesz, o co chodzi, myszkiem.
Ja bym ci pokazał, ja na przykład tu z lewej rzucam granaty, nie? Dwa.
To możesz rzucić jak chcesz.
Mogę dać, no.
No, no to ci wyrzucę.
Ale to musi ktoś pójść dwór wtedy, no.
Ja mogę pójść.
<clears throat> To i dwór. To PEVOR pójdzie z nami na rampę, dobra?
Dobra.
A mam na pełnej lecieć?
Nie no, tam na Smoku, żebyś szedł
Masz zakaz
Microphone muted.
sobie, nie?
wjazdu do Zarzecza?
Tutaj na spokojnie, nie?
Chłopaki, jak skończę tu grać, jak skończę tu grać tutaj z chłopakami, to pogramy w C S K.
To znaczy ja oddam ci smoka, PEVOR, nie? Trzy czy dwa rzucasz?
Albo w fasolki razem, jak ze starych dobrych czasów.
Dwa, dwa smoki.
Microphone activated.
Co?
Pago do rampy. Pago do rampy.
Rampa, kurwa.
Wenta zbił, ta.
Wenta zbijał.
Ja będę rozbijał to, tego smoka.
Oj. Ja bym to przebie, przejąłbym to.
Dobra, no to razem, no poczekaj, no.
Ja bym pod he ja bym na heaven wlazł w ogóle.
Dawajcie, jedziemy. Trzy, dwa, jeden. Ja, ja muszę
Outside na A B.
Ten ma pecha.
heada dostać.
Go w heaven, zabijmy go i go w heaven.
dziesięć H P pod gniazdem.
Ja
Outside
Co robimy?
zapierdalam.
zero.
Ja na heaven skakuję. Ja na górze. Jestem za B S-em, kurwa jest jedna. Dwóch dół i za B S-em raczej.
Pierwszy nas widział obydwóch, ale chyba nas widział ogólnie. No patrz, pedofila.
Znaczy ja z Pevorem chyba zagram A K, wy sobie Halbaja zagrajcie, co? PEVOR, idziemy dwór, spróbować coś ukąsić.
No.
Microphone
Lubson,
Smoka na przybo ktoś nam
muted.
dzięki za trzy dzień.
da? Na górę?
Microphone activated.
Uuu, ja nie umiem.
No nie pamiętam.
Mati?
Na przybo na górę?
No, umiesz przecież.
Dobra, dajcie mi tylko, daj mi smoka, Damian.
A wy jedziecie pod heaven?
Znaczy no ja... PEVOR, idziesz w dół czy górę?
Dół, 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 dół. Masz iść górę.
Ja górę idę.
Jest przy mainie jeden.
Poleciał smok.
Nie wiem, po tego smoka chciałeś rzucić, ale...
Smoke kurnik. Drzwi.
A W P jeszcze.
W drzwi wszedł chyba.
Za niebieską.
Albo pan wiedziała? Jeden dół teraz.
Gdzie W P B?
Hangar.
A W P garaż za niebieską.
Leży drzwi.
Jeden dwór, jeden rampa, jeden...
Oj, patrzy z tego smoka jebaniec, nie?
Niebiesko cały czas. Jakbyśmy dali ścianę i zeszli po prostu?
Ajajaj.
Możemy też tak zrobić, no. Ja spróbuję tego Benta znowu zejść, bo impresję ostrą robię tam.
Albo lepiej ogólnie, bo oni overrotują, że jak my poszli na rampę, to oni dwóch na dole już byli. I mo dać ścianę i
Microphone muted.
Smiley, dzięki za dwa latka, witam cię serdecznie.
poczekać na lobby, posłuchać, czy schodzi z wenta i wejść na przykład kurnikiem albo drzwiami na pewno.
Avis, Murloc,
No, w drugie tempo raczej.
Ja dam radę.
Ewrzyn.
No tak, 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 tak.
Kocham was strasznie.
Ale...
Tęsknię trochę za wami.
Spokojnie, ja kupię granaty.
Ja pójdę dwór sam, tylko daj mi smoka ktoś tutaj.
Microphone activated.
Dam, to ja ci dam.
I idźcie na lobby.
Ocet jabłkowy masz w Lewiatanie na przykład.
<laughs> Dzięki za info.
Bąk, na kwadrat.
Walk, walk, walk. Nie rozwalaj drzwi. Ja zaraz rozwalę te drzwi ogólnie.
I co robimy?
Więc nie, nie stójcie tam.
Jaki jest plan?
Patrz, patrz, będziemy drzwiami w drugie tempo wychodzić.
Po powiedz. Dobra.
Nie wiem, czy za czerwo nie
Ściana.
Ej, o, odejdźcie, ja muszę rozwalić te drzwi.
pikował gość.
Zaraz. Weźcie bombę, fajnie, bo jakbyście wzięli.
No dobra.
On widzi mnie, kur... z Heavena. Możecie wejść górę. Jeden na Heavenie będzie.
Mogę smokować maina.
Ja daję smoke, da, daję tam.
Garaż, garaż.
Jest garaż.
Ostraj go.
Polski dali. Heaven, heaven.
Blisko kurnik.
Ty kurnik, przed kurnikiem.
Nice.
Leży.
Heaven, nice.
Heaven leży.
Ładnie, panowie.
Heaven skakuje.
Microphone muted.
Heaven.
Jednak was jeb, Murloc.
Ja mam mało H P, mam dwanaście.
Żartuję. Bardzo was kocham. Chciałbym z wami zagrać jednak.
Zeskoczył.
Chyba runda w pizdę niestety.
Idę, lew, idę lewo ten.
Mhm.
Ja nie wiem, czy oni dwóch od maina nie będą wchodzić.
Możliwe. Zmienił broń.
Main.
Dwóch main, dwóch main. Super.
Brawo.
Microphone activated.
Jak Mateusz tu zginąłeś?
Brawo drużyna! Brawo! Ładnie, dobry hyperkolik, kurwa, tak ma być.
A, dobra. Widzę, jak zginąłeś.
Microphone muted.
To Mateusz odjebał coś?
Microphone activated.
No przebił smoka w mainie, no i zginął.
Dzięki za kalasznikow.
Też Galila?
O, mogę zagrać.
No ale nie przebiłem, nie, nie buduj takiej narracji, słuchaj, że przebiłem
Też jest dobry.
A co zrobiłeś?
i dostałem. Przebiłem, ustawiłem się, wychylił i mi wyjechał. To był potencjał ogromny, ogromny był potencjał, Damian.
Potencjał był, to prawda, mogłeś go zabić, ale czy to było potrzebne?
Mogłem, no. To było potrzebne.
<laughs> No właśnie, Mateusz, gadaliśmy o tym ostatnio.
Ale ja miałem dwadzieścia, dwadzieścia H P, szukałem, kurwa, szukałem swojej szansy.
Dojeżdża wam lewo smoka.
Ja chyba wychodzę mu zajebać.
Spróbuj.
Kurwą jestem. Siana stoi.
Ściana obity.
Ale zrelowali teraz.
Secret leży. Ja idę presję na dole zrobić, bo możecie grać ciszę.
Do Wenta zszedł.
Wenty jeden. Ja robię presję na górze.
Leży. Nie, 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 nie rób presji, ja robię na dole presję.
Weź bombę, Mati. Aha, ty nie masz jak wychodzisz w górę?
Ja jestem na górnym. Tak. Jeden C T. Uciekł bez.
Microphone muted.
Ściana.
Dobra, fajnie było.
Ściana, ściana i heaven. Bez zeskoczy.
Ale zdarza się. Ja nie wiem, stary. Ja to czuję się czasami, jak miał puste kule w ogóle, jak typa strzelam, nie?
Ślepaki, to jest... Um...
Ale, ale stary, serio, ja się czuję tak. Ja to uważam, że ten typ powinien paść w ogóle, nie?
Zależy pół magazynka. Idę.
Kurnik albo B S jeden.
Dobra.
Ale już mi się nie chce nawet patrzeć, nie na to.
Microphone activated.
Ja asysty nie dostałem, ten typ może mieć mało.
Nice.
Ja
Bez
Uuuu!
dwadzieścia siedem dałem!
asysty?
Let's go!
Ulululululu!
dwadzieścia cztery w jednym, Bartosz.
Co?
Damian.
dwadzieścia siedem w jednym udałem! Ej, dla mnie to jest kurwa jakieś przejebane, stary.
Ładnie, Damian.
Ale drużynka, W dla tej drużyny!
Tak samo jak ostatnio, wiesz, beczkę mieli ludzie, że typ dostał trzy heady.
W W, W W ta drużyna! To jest, są gracze, to są gracze.
Trzy heady.
Ale legendy.
Tak specjalnie.
Ładnie, ładny mecz.
Super.
Ja
Mówiłem, kurwa, żebyś go zabił normalnie.
Nie no, jest klip cały czas.
Microphone activated.
Ej, ty jesteś, Pago, taką kurwa farmą klipów, że chuj.
Czemu?